Mamy dzisiaj dwudziesty ósmy marzec. Jak widzicie, dużo śniegu miejscami. A tu taki widoczek. Leży tyczunia, widać, że świeża. Co my tu mamy? Dziesiąta. Pozdrawiam. Powiem wam, że dzisiaj się nawet darzy. Witam ponownie. Tym razem staruszek. Zobaczcie. Ale masywny. Z tego co widzę, to jest raz, dwa, dwunastak. Ładny. A tu ten dziesiątaczek. Pozdrawiam.